Siema, z tej strony Arma, a to podsumowanie drugiego dnia Majora, więc zacznijmy. Dzisiaj mieliśmy 8 spotkań, 4 z nich były BO1, czyli tylko jedna mapa, 4 z nich były natomiast meczami, można powiedzieć, już decydującymi o tym, czy drużyny awansują, czy drużyny odpadną, więc odbyły się w formacie BO3, czyli na trzech mapach, więc zacznijmy od tych krótszych. Pierwszy mecz, który dzisiaj zobaczyliśmy, było to spotkanie Team Spirit Stylu, gdzie Team Spirit całkowicie zdominowało, wygrywając 16-3. Następnie odbył się mecz Big oraz Renegades, właściwie to w tym samym czasie, gdzie Big wygrał wynikiem 16-9, więc już tutaj trochę bardziej wyrównany wynik, acz nadal niestety nie była to taka porządna walka. Następnie ENCE kontra MOUZ, wynik 16-11 dla ENCE. Spodziewałem się, szczerze mówiąc, tutaj muszę przyznać, że MOUZ wygra. Spotkanie odbywało się na Nuke'u. ENCE pozytywnie zaskoczyło, grają naprawdę solidnie. No i MOUZ spada do kategorii 1 wygrana, dwie przegrane. Następny mecz Movistar Riders kontra Entropiq. Entropiq wygrało ten mecz 16-12 na mapie The Mirage i myślę, że był to wynik, którego można było się spodziewać. Przejdźmy teraz do spotkań, które odbywały się w systemie BO3. FaZe natomiast wygrało z Virtus Pro wynikiem 2-0. Dość dominująco, myślę, acz było to i tak dość ciekawe spotkanie, muszę przyznać, acz nie tak ciekawe jak następne, mianowicie Heroic kontra Copenhagen Flames. Momentami można było stwierdzić w tym spotkaniu, że Heroic powinno dać radę. Na Overpassie po pierwszej połówce wygrywali 10-5, lecz przegrali mecz wynikiem 12-16. Copenhagen Flames po stronie CT kompletnie nie dało Heroic prawie że żadnych szans i muszę przyznać, oglądało się to dość ciekawie, a gracze Copenhagen Flames naprawdę pokazali porządną klasę. Następne spotkanie Astralis kontra Godsent. Myślę, że bez zaskoczenia Astralis wygrało wynikiem 2-0 i no przynajmniej Astralis nie odpadnie 0-3, ok? Mają jeszcze szansę na to, żeby się zakwalifikować i szczerze mówiąc wyglądają dzisiaj o wiele lepiej niż w poprzednich dwóch dniach i myślę, że jest szansa, że wyjdą z grupy. Powiem to wprost. Kolejny mecz Pain kontra Sharks, czyli pojedynek o to, kto będzie 0-3. Sharks przegrało. Pain wygrało to spotkanie 2-1, acz było to ciekawe. Pierwsza mapa doszła do 15-15, w dogrywce Sharks pokonało drużynę Pain. W następnej mapie, jeśli się nie mylę, dostaliśmy tak samo do dogrywki. Tym razem dogrywkę udało się wygrać drużynie Pain i następnie przeszliśmy do mapy The Nuke, na której Pain wygrało wynikiem 16-4. Muszę przyznać, że był to jeden z ciekawszych spotkań, jedno z ciekawszych spotkań, bo no, obie te dwie drużyny było widać, że grają pod strasznie dużą presją i było naprawdę wiele błędów, acz muszę przyznać, że wyglądało się to i tak, oglądało się to ciekawie.
Tak prezentują się aktualnie nasze pickemy, przynajmniej moje, jeżeli ktoś z Was robił pickemy tak samo jak ja. Myślę, że jest całkiem, całkiem dobrze. Mamy już praktycznie gwarantowane 4 punkty, bo jutro Big gra z ENCE, więc jedna z tych drużyn zakwalifikuje się i tak. I brakuje nam w tym momencie w sumie tylko jednego, więc hej, powinno być ok. Heroic powinno jutro dać radę. Tutaj możecie zobaczyć jutrzejsze spotkania. Dzięki za oglądanie, napiszcie, jak tam wasze pickemy. Do następnego, cześć.